Each time I make a memory, then I'll try to make it with you. I take a picture and close one eye, and then it sticks like glue.
Witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj mam dla Was Soniowe denko, czyli smakołyki, które nam się skończyły. Ogólnie też skończyła nam się taka kilogramowa karma z Brita, ale już nie mam chyba opakowania. I kupiliśmy też tą 3-kilogramową, ale karmę chyba zazwyczaj Wam w denku nie pokazuję już. Więc zaczniemy od takich pralinek. One nam się skończyły już jakiś czas temu. Te pralinki Sonia bardzo lubi i one mają dobry skład, są po prostu z dziczyzny. Ona naprawdę je lubi i ja je kupiłam już Soni na walentynki, dostała taką paczkę, tylko z innej, znaczy z tej samej firmy, tylko po prostu w innej grafice już jest opakowanie, ale te same pralinki ona je lubi. Kolejne smaczki, jak się skończyły, to te. Ale te dostała w paczce z wymiany, która była w grudniu. Z takiej dużej wymiany, którą mogliście zobaczyć. Oraz kolejne paczki. To zacznę od tych dropsów, które w ogóle mi się nie skończyły i wiem, że nie powinnam Wam w denku pokazywać rzeczy, które się nie skończyły, bo denko to jest to, co się skończyło. Ale pokazuję Wam dlatego, że opakowanie prawdopodobnie wyrzucę, gdyż dropsy sobie przesypałam tutaj do organizera. Widzicie, tu przesypałam te dropsy i opakowanie po prostu raczej wyrzucę, dlatego Wam pokazuję w denku, bo już nie będę go pokazywać, bo teraz dropsy będę miała w organizerze. I te dropsy też dostaliśmy w paczce z wymiany, z tej samej wymiany w grudniu, która była. I już ostatnią rzeczą, która się skończyła, to są smakołyki z firmy Trixie. I to są to takie kuleczki ryżowe. Taki mają skład te kuleczki. Kaczka 81%, ryż 15%. Z nich naprawdę byłam bardzo zadowolona. I mi zostały tylko 3 te kuleczki. Zostawiłam sobie tutaj, żeby Wam w denku też pokazać po prostu, jak wyglądały. Bo może ktoś nie pamięta, chociaż był z nich i tester, i były chyba też w ulubieńcach jednych i był też testerek, więc tam Wam dokładnie wszystko pokazałam, ale tu w denku też sobie zostawiłam 3 takie kuleczki, żeby Wam pokazać, jak one wyglądały. Więc taka kuleczka z kaczki i ryżu. I bardzo dobrze się sprawdzały mi do napełniania jakichś zabawek na przysmaki, albo żeby tak dać na chwilę psu i go czymś zająć. Więc to są te kuleczki. I jeśli chodzi o denko, to jest już wszystko. Jeszcze plus karma, ale opakowania chyba już nie mam. Jeśli Wam się filmik podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych.